Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Wojciech Szczęsny za pośrednictwem mediów społecznościowych ogłosił zakończenie swojej piłkarskiej kariery. Istnieją jednak sytuacje oraz drużyny, które sprawiają, iż nie sposób nie zmienić swojego dotychczasowego zdania i wrócić ponownie na boisko. Czy Wojciech Szczęsny zostanie nowym zawodnikiem FC Barcelony? O tym dowiecie się w dzisiejszym materiale. Opowiem Wam także o zaskakujących informacjach na temat zwycięzcy Złotej Piłki oraz o przykrym końcu Rafaela Varane'a. Zanim przejdziemy dalej, proszę Was o zostawienie lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowanie kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie ominą Was kolejne filmy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych, bardzo ciekawych newsów. Partnerem kanału jest STS, legalny polski bukmacher i oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z okazji nadchodzących topowych spotkań lig europejskich, w tym nadchodzące niesamowite derby Madrytu, Dumy Katalonii z Los Rojillos czy pojedynku Bawarczyków z triumfatorem zeszłego sezonu Ligi Niemieckiej Aptekarzami, wspólnie z STS przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod FOOTBALLTVSTS, możecie otrzymać aż 300 zł dodatkowego bonusu za wytypowanie zwycięstwa dowolnej drużyny w meczach topowych lig angielskiej, hiszpańskiej, niemieckiej, włoskiej i francuskiej. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków, w tym wpłacić minimum 50 zł i jeśli zakład na zwycięstwo drużyny oraz kupon wejdzie, możecie zgarnąć dodatkowe 300 zł oprócz wygranej z kuponu. Link do rejestracji, regulaminu i wszystkich szczegółów znajdziecie w opisie filmu oraz w karcie pod materiałem. Warto wspomnieć także, że akcja specjalna łączy się z ofertą powitalną, gdzie do zgarnięcia jest gwarantowane 660 zł. Pamiętajcie o kodzie FOOTBALLTVSTS i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich. Jeszcze na początku tego roku nikt by się nie spodziewał, że Wojciech Szczęsny postanowi zakończyć piłkarską karierę miesiąc po Mistrzostwach Europy w Niemczech. Po tej decyzji mało też kto sądził, że może wrócić on do profesjonalnego futbolu, niedługo po ogłoszeniu emerytury i to nie do byle jakiego klubu. Nie jest zagadką, że Szczęsny jest łączony z powrotem do piłki na rzecz zastąpienia kontuzjowanego Marc-André ter Stegena w bramce FC Barcelony. Ruch ten z początku wydawał się nieco absurdalny, jednak teraz mówimy o nim w kontekście transferu, który staje się po prostu faktem. Tomasz Włodarczyk w programie Meczyków podał ciekawe informacje na temat tego, jak będzie wyglądać współpraca Szczęsnego z FC Barceloną.
I to są fakty, to się dzieje, że FC Barcelona rozpoczęła te rozmowy z Wojciechem Szczęsnym, a ja mogę pójść dziś nawet krok dalej, że z tego, co słyszę, Jest już oferta na stole rocznego kontraktu dla Wojciecha Szczęsnego, więc dzieją się absolutnie te rzeczy.
Włodarczyk również niedługo po tej wypowiedzi ogłosił za pośrednictwem mediów społecznościowych, że Wojtek w czwartek ma przejść testy medyczne. Natomiast nie możemy nic więcej na ten temat napisać, bowiem w trakcie pisania tego scenariusza Polak jeszcze jest przed nimi. W tym samym programie kwestię Wojtka poruszył też Łukasz Wiśniowski, który osobiście zna się z bramkarzem jeszcze za czasów jego pracy dla kanału Łączy Nas Piłka czy ze współpracy w Foot Trucku.
Że otoczenie i Roberta, i Wojtka mocno się tym tematem grzeje. Też skądinąd wiemy, że nie będzie tutaj przeszkód stawiać małżonka Wojtka Szczęsnego, więc wydaje mi się, że brakuje tego jednego elementu.
Jak się okazuje, Polak miał już wyrazić zgodę na transfer na Camp Nou, o czym poinformował hiszpański dziennikarz José Alvarez, a prezentacja naszego rodaka ma się odbyć w przyszłym tygodniu. Najważniejsze jest jednak to, że Fabrizio Romano również ogłosił powrót Szczęsnego do piłki w następujący sposób. Wojciech Szczęsny do FC Barcelony, here we go. Polski bramkarz dołączył do klubu na zasadzie wolnego transferu. Szczęsny powraca z emerytury, aby związać się rocznym kontraktem z Barsą i zastąpić Ter Stegena. Testy medyczne odbędą się w Hiszpanii w przeciągu najbliższych dni. Warto wspomnieć, iż włoski dziennikarz słynie ze swojej nieomylności w kwestii doniesień transferowych. Na przeszkodzie stoi wyłącznie rozwiązanie klauzuli Szczęsnego z Juventusem, o czym poinformował portal Barca Info. Wojciech Szczęsny może niedługo powiedzieć tak FC Barcelonie. Nie ma jeszcze porozumienia, ponieważ Polak musi rozwiązać klauzulę, którą ustalił z Juventusem przy rozwiązaniu umowy. Jeśli przed upływem określonego czasu dołączy do nowego klubu z najwyższej półki, będzie musiał zapłacić Juventusowi określoną kwotę. Kwota ta nie jest wysoka, ale Barca ma nadzieję, że Polak najpierw rozwiąże ten problem. Dla nas, polskich kibiców, są to szczególnie dobre informacje, ponieważ od transferu Roberta Lewandowskiego do FC Barcelony 2 lata temu mogliśmy sądzić, że przez długi czas nie zobaczymy drugiego Polaka grającego w barwach Dumy Katalonii. Teraz natomiast możemy dożyć chwili, gdzie w kadrze Blaugrany zobaczymy dwóch rodaków jako filary zespołu Hansiego Flicka i miejmy nadzieję, iż taki widok zobaczymy już w październiku. A wy jak oceniacie transfer Wojciecha Szczęsnego do FC Barcelony? Czy w waszej opinii może być to najlepsze zwieńczenie kariery 34-latka, zanim już na zawsze opuści murawę w zawodowym futbolu? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Już niedługo odbędzie się kolejny plebiscyt France Football, w którym oficjalnie poznamy zwycięzcę Złotej Piłki za sezon 2023-2024. W zeszłym roku nagrodę tę zgarnął po raz kolejny Leo Messi, co było dużym zaskoczeniem wśród mediów i fanów piłki nożnej. W tym roku już takiego wielkiego zaskoczenia nie będzie, ponieważ nieoficjalnie najbardziej prestiżowa statuetka ma trafić w ręce Viniciusa Juniora.
Takiego zdania jest przynajmniej hiszpański dziennik Marca, który w swoim artykule umieścił Brazylijczyka ze złotą piłką z tytułem o treści Wszystkie drogi prowadzą do złota. Marca również w swoim artykule napisała m.in. o tym, dlaczego Vinicius zasłużył na wygranie plebiscytu France Football w tym roku. Vinicius Junior dotyka złota. Paryż i Sekwana czekają na ukoronowanie go na gali odbywającej się 28 października jako najlepszego piłkarza poprzedniego sezonu. Brazylijczyk już wie, że czeka go chwała. Z ról drugoplanowych stał się głównie aktorem decydującym w całej kampanii, ale szczególnie w tych starciach, które przechylają szalę na jedną lub drugą stronę. Hiszpański dziennik podał także ciekawostkę związaną z Nike, gdzie Vinicius jest jedną z najważniejszych twarzy w ich kampanii reklamowych. Amerykańska firma ma już szykować Brazylijczykowi specjalne złote buty z okazji zdobycia przez niego złotej piłki w 2024 roku, a wszystko okrasza otwarciem swojego sklepu w Madrycie zaledwie 2 dni po gali w Paryżu. Na temat doniesień związanych z przyznaniem złotej piłki Viniciusowi odniósł się jego rodak i jedna z największych wciąż grających legend reprezentacji Canarinhos, Neymar, który w rozmowie dla Band Sports chwalił swojego młodszego kolegę. Oczywiście będę go wspierać i mu kibicować. Nie ma lepszego kandydata do zdobycia tej nagrody w tym roku. To chłopak, który na to po prostu zasługuje. Jest wojownikiem. Wiele w swoim życiu wycierpiał, ale przekroczył wszelkie oczekiwania i zniósł krytykę. Stał się idolem dla nas wszystkich. W tym sezonie Vinicius jest lepszy od Mbappé. To zawodnik, który faktycznie stwarza zagrożenie. Jeśli Vinicius będzie miał piłkę, to czujesz, że istnieje niebezpieczeństwo. Wolałbym, żeby Vinicius zdobył złotą piłkę. W tym sezonie jest o wiele lepszy. Innego zdania jest natomiast trener Getafe José Bordalas, według którego to Rodri z Manchesteru City bardziej zasłużył na złotą piłkę za sezon 2023-2024, którego niestety też w aktualnym sezonie nie zobaczymy już na murawie z powodu groźnej kontuzji kolana. Życzę Rodriemu szybkiego powrotu do zdrowia. To fantastyczny zawodnik. Mam nadzieję, że zasługuje złotą piłkę. Zasługuje na to. A wy? Komu przyznalibyście złotą piłkę w tym roku? Sekcja komentarzy oczywiście należy do was. Jeśli już poruszyliśmy wątek związany z piłkarzem Realu Madryt, to również warto krótko sobie powiedzieć o byłym już piłkarzu królewskich, który w wieku 31 lat postanowił zakończyć piłkarską karierę. Mam na myśli Rafaela Varana, który w lipcu tego roku związał się z beniaminkiem Serie A, Como, i zagrał w nim wyłącznie 23 minuty w Pucharze Włoch, aby ponownie odnieść groźną kontuzję kolana. Dużo się mówiło o tym, że z tego powodu Como rozwiąże kontrakt z 31-latkiem, ale dziś nie ma to znaczenia, ponieważ klub na swoich social mediach podał oświadczenie Varana dotyczące jego dalszej przyszłości w piłce nożnej. Mówią, że wszystkie dobre rzeczy muszą się kiedyś skończyć. W mojej karierze podejmowałem wiele wyzwań, stawałem na wysokości zadania. Wszystko w mojej przygodzie z piłką miało być niesamowite. Niesamowite emocje, wyjątkowe chwile i wspomnienia, które pozostaną na całe życie. Rozmyślając o tych chwilach z ogromną dumą i poczuciem spełnienia, ogłaszam, że przechodzę na emeryturę. Kończę z grą, którą wszyscy kochamy.
Wymagam od siebie najwyższych standardów, chcę wychodzić na boisko silny, a nie tylko ledwie trzymać się gry. Potrzeba dużej dawki odwagi, aby słuchać swojego serca, a pragnienia i potrzeby to dwie zupełnie różne rzeczy. Opadałem i podnosiłem się tysiące razy, ale tym razem nadszedł moment, aby zatrzymać się i powiesić buty na kołku. Niech moim ostatnim meczem będzie tak naprawdę ten triumf na Wembley. Raphael Varane rozegrał łącznie w swojej karierze 93 spotkania dla reprezentacji Francji, 360 spotkań dla Realu Madryt, 95 spotkań dla Manchesteru United i 23 spotkania dla Lens. Oprócz wspomnianego finału FA Cup 4 razy triumfował w Lidze Mistrzów oraz klubowych Mistrzostwach Świata, 3 razy był mistrzem Hiszpanii i tyle samo razy zdobył Superpuchar UEFA. Zasmakował również raz wygranej w Pucharze Hiszpanii, a także sięgnął z Francją po triumf w Lidze Narodów w 2021 roku oraz triumf w Mistrzostwach Świata w 2018. W skrócie, jak na 31-latka Varane sięgnął po prawie wszystkie najważniejsze trofea, stąd może teraz cieszyć się spokojną emeryturą i wrócić do pełni zdrowia. Nie da się ukryć, iż Raphael Varane to typ piłkarza, któremu kontuzje zniszczyły piłkarską karierę. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Nie zapomnijcie o zostawieniu taktycznego lajka dla zasięgu oraz zasubskrybowaniu mojego kanału z opcją dzwoneczka, dzięki czemu nie przegapicie kolejnych filmów. Słyszymy się oczywiście już niebawem w kolejnych newsowych materiałach. Na razie!